Gospodarz naszego dzisiejszego spotkania.
Przede wszystkim księdzu proboszczowi dziękujemy za pięknie odprawioną mszę. Ksiądz proboszcz, jak wspomniałem wcześniej, jest u nas od miesiąca, jest nowym gospodarzem parafii i życzymy mu wszystkiego dobrego i najlepszego w tej nowej parafii. Dużo pracy. Proszę Państwa, na wstępie witam serdecznie przedstawicieli mediów, Nowiny Raciborskie, prywatnych. Witam Państwa, dziadków, pradziadków, babcie, mamy, tatusiów, jeźdźców, którzy do nas przyjechali. Widzę, że bardzo licznie do nas przybyliście i bardzo mnie to cieszy. Jest to nasz już 18. Hubertus z kolei. I proszę Państwa, mamy jeszcze chwileczkę obsuwy, czyli takiego małego opóźnienia. Czekamy na przedstawicieli policji, którzy nas poprowadzą przez miasto i na orkiestrę dętą Plania, a później ruszamy w miasto. Wszystkich konnych prosiłbym, żeby się ustawili trójeczkami. Jeszcze mamy chwilę czasu. Trójeczkami się ustawiamy. Najpierw idą, witam jeszcze przede wszystkim ułanów III Pułku Ochotniczego. Tutaj są, jest dwóch naszych ułanów, do którego ja należę w pułku. Są też nasi wychowankowie z Huzara w mundurach. Można ich tam zobaczyć na tej trójce koni. Srokaty, kary i siwy. Witamy wszystkich, wszystkie dzieci. Witamy wszystkich, którzy kochają się w koniach, którzy te konie uwielbiają. Witamy wszystkich, którzy przybyli na naszą imprezę z Wodzisławia, z Rybnika, z Głubczyc. A nade wszystko witamy serdecznie pana posła Michała Wosia. Wielkie brawa dla pana posła. Witamy również pana wiceprezydenta Michała Kuligę, wiceprezydenta Raciborza. No i chciałbym powiedzieć, że bufet jest bardzo dobrze zaopatrzony w ciasto, napoje, jedzonko, ale konsumpcja może się już odbywać i po, że tak powiem, przemarszu w miasto. Muszę skorzystać z ściągi. Proszę Państwa, więc tak, zbiórkę już mamy, msza dziękczynna się już odbyła. Witamy gości, to jest trzeci punkt programu i za chwilę będziemy pomaleńku się zbliżali do parady konnej. Czekamy jeszcze na policję, powinni być lada moment. Są też mażoretki z GOK Lubomia. Witamy Was serdecznie, dziewczyny i opiekunów. No i będziemy mieli później po przemarszu, po procesji konnej z miasta będziemy mieli gościa specjalnego, a potem o 14 rozpoczynamy gonitwę za lisem. Z uwagi na to, że ubiegłoroczny zwycięzca lisa miał wypadek w pracy i niestety miał operację na oko, więc on nie będzie uciekał. Ja bym poprosił Rafała Wochnika. Rafał, czy pouciekasz trochę? No daj, pokaż, daj popis. Rafał, bardzo cię proszę. Flaszka ci dam.
Koń kiwa, że tak, a pan Rafał, że nie. Ja nie wiem. <laughs> A koń ewidentnie, że tak, panie Rafale. Niech pan zobaczy na to tylko.
Pani Lisica, która zwyciężyła w zeszłym roku, też będzie uciekała, spóźnia się, ale dojedzie do nas. Więc będziemy mieli dwie gonitwy. Gonitwa kobiet za lisem to jest my jako jedyni organizujemy gonitwę za lisem dla kobiet, chyba w Polsce, bo nie słyszałem jeszcze, ani na internecie nie wyśledziłem, żeby gdzieś był tylko dla Amazonek. No i później gonitwa Open, w której będą uczestniczyć i mężczyźni, i kobiety. No, w dalszej części programu mamy pokaz potęgi skoków. Tor już jest ustawiony, sędziowała będzie pani Anna Warcholińska. Dekoracja zwycięzców po skokach, no później zabawa, no i poczęstunek dla wszystkich. Proszę Państwa, chciałem jeszcze zaprezentować
Nagrody.
puchar, nagrody.
Tak.
Nigdzie takiego pucharu lis nie ma jak tu w Raciborzu. Od 18 lat tak wielkie puchary tylko my dajemy. Dziękuję oczywiście wszystkim sponsorom. I tutaj tak pokrótce sobie pozwolę wymienić i też skorzystać ze ściągi.
Tych, bez których ta impreza nie mogła być tak przepiękna, jaka jest.
Tak, dokładnie.
Zatem o nich teraz kilka słów.
Tak, dokładnie. No przede wszystkim miasto Racibórz, proszę Państwa. No, dziękujemy, panie prezydencie, za tak mocne wsparcie naszej imprezy. Pan Radek Pleśniak, pan Kłosek Mariusz, partner Security, firma Kolasa, Apteka pod Różami, pan Artur Szwedo, firma Orion, pan Maciej Pałczyński, firma BMW w Raciborzu na Huzarskiej.